Straż pożarna. To jest to, co nas teraz czeka. Auto, którego nie chcę widzieć też, więc trzeba się go szybko pozbyć. Mam nadzieję, że chociaż ostatnie auto będzie czymś pozytywnie zaskakującym, bo jak nie, to nie. Ej, zacznijmy w ogóle od masy. Czemu miałbym zacząć od silnika, skoro mogę zacząć od masy, która umożliwia nam łatwiejsze przejeżdżanie przez wszystko. Jezu, no przecież to działa jak... No przecież to jeździ, jakby nie chciało. To jest taka idealna trasa do jazdy czymś takim, prawda? Przepiękne, po prostu przepiękne. Okej, te uniki, tutaj unik, pyk. No i wydaje mi się, że karabin może mieć jakiś plus więcej w tych etapach, ponieważ po pierwsze, zombie się nie będą cię przyczepiać, nie będą cię łapać. Po drugie, zaczynają się robić coraz tam bardziej opancerzone, czyli zgaduję, że im bardziej opancerzone, tym mogą nam więcej zadać damage'u. Więc jeżeli ma się... Dawaj. Jeżeli ma się lepsze, znaczy jeżeli ma się karabin, no to może można łatwiej sobie się od nich oderwać. Mieć z nimi problem? I don't know. Wiem tylko jedno, że to jeszcze nagrywam praktycznie wszystko dzisiaj drugiego dnia. Mówię, do czwartego odcinka nagrywałem pierwszego dnia. Od czwartego do aktualnego na razie. Nie wiem, czy dam radę wszystkie, ale postaram się. Nagrywam wszystko dzisiaj. I już wiem, że moje gardło będzie cierpiało, dlatego sobie załatwiłem tabletki na gardło. Zobaczymy, czy to mi pomoże jakoś zapobiec temu wszystkiemu, bo wiem, że jeżeli nie zareaguję, to po paru godzinach od tego, jak skończę nagrywać, będzie po prostu tragedia. Już wiem, że będę potrzebował boosta tam na to, żeby zrobić hajs. To jest taka pierwsza zależność, którą zauważyłem. Więc ten boost będzie do nas tutaj wchodził. Ogólnie chcąc nie chcąc, ta straż pożarna może dość dobrze wyglądać opancerzona <coughs> w pełni. Tak patrzę mniej więcej na tą zapowiedź tego armoru, to może naprawdę fajnie wyglądać, ale to wszystko jest na razie gdybaniem, ponieważ no nie wiem. Nie wiem. Wszystko wyjdzie w praniu, prawda? Teraz tak, tutaj przejeżdżamy, tu przejeżdżamy. Teraz gdzie był ten skok, który był do hajsu? No to jakoś gdzieś tutaj, po tym chwilę. I tu. Jest hajs, na tym mi zależało. Teraz możemy się już nawet wywalić, możemy się skończyć fuel, dokładnie. Może coś zobaczymy, czy będzie hajs na końcu, ale nie widzę, więc po prostu kończymy i upgrade'ujemy teraz nasz, o patrzcie, tutaj ten fire truck, ten napis może, no i zobaczcie, no to naprawdę kozacko wygląda. Jak mówię, narzekałem na tą brykę, że straż pożarna i tak dalej, tak, no to zdecydowanie wygląda naprawdę lepiej niż większość pojazdów, które do tej pory mieliśmy.
Samo opancerzenie, ok? Bo samo auto mi się nie podoba, ale opancerzenie nawet wygląda kozacko. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądało z trzecim upgrade'em, bo ten drugi jest taki najgorszy moim zdaniem. Niby tam upgrade'uje nam tył i broni nam tyłek, ale tak czuję, jakby nie dodawało aż tak pięknego efektu do wyglądu. Nawet ba, jestem święcie przekonany, że nawet psuje ten cały wygląd, jeżeli jest sam tył. Oj, auto fuel, ale mamy jeszcze boost, który nam nic nie daje. Daje nam tylko jeszcze etap tutaj, o, znaczy efekt awesome. Tutaj się możemy zablokować. Nie zablokowaliśmy się niestety. Dopiero tutaj mamy garaż. I teraz możemy zrobić sobie upgrade do silnika jeszcze bardziej, żebyśmy mieli tam łatwiejszy, czy większą szansę na przejechanie gdzieś dalej. Więc na pewno potrzebujemy kół, ponieważ jest tutaj dużo wjazdów w górę, a front flip przy tą strażą pożarną, bo czemu by nie? Jest tam na pewno są dużo wjazdów w górę, więc trzeba mieć te koła, aby oczywiście było to łatwiejsze i żeby te wszelkie wyboje było łatwiej pokonywać. No i pyk, tutaj rozwalamy, rozwalamy. Pewno trzeba też tutaj pamiętać o tym, żeby próbować przelecieć to miejsce, gdzie był gold, bo tam jest chyba łatwiejsza trasa. To tam trzeba jeszcze tutaj pamiętać, żeby znowu skoczyć. Okej, przejdźmy dołem. Przejdźmy dołem, skoro jest tak zabarykadowane, to coś tu mogą być przynajmniej skrywać, tak? Więc może coś tutaj będzie. Okej, no nie wyszło mi. Auto fuel, więc teraz wykorzystam. O kurna. Czym wy jesteście? <coughs> Co to za giganty <laughs> są? Widzicie, już zacząłem się nawet dusić w trakcie nagrywania, więc to jest tylko oznaka tego, że będzie ze mną źle. Tego się nie robi na YouTube, prawda? Teraz się niekoniecznie zwraca, ale nie płaczmy nad takimi błahostkami. Tutaj polecimy z boostem, żeby mieć mniej rzeczy do niszczenia. Tutaj cyk. Tutaj nie wiem, czemu próbowałem tędy wjechać, skoro to nic mi nie dało. Nawet mi tylko bardziej obiło auto i straciłem prędkość. Cyk. Cyk, tutaj przelecieć. Tutaj przelecieć. Właśnie, udało mi się to dokonać tego, co chciałem. Dawaj, wjeżdżaj tutaj cały czas w górę. Cały czas w górę wjeżdżasz. Niszczysz tam typa, który sobie wisiał. Out of boost. Aha, to nie jest do przejechania. Myślałem, że tam jest że to jest jakby tunel, a to była blokada. A to, co było do przejechania, myślałem, że jest blokadą. Dawaj, dawaj, chociaż... Aj, chciałem powiedzieć, że chociaż spadnie, ale to była jazda do góry. Ajdź. Paliwo i boost? Mogę zrobić te dwie rzeczy? Nie, minimalnie mi zabraknie. Mogę zrobić sobie paliwo i transmission. To możemy jakoś się przeskalkulować. Zobaczcie, że mamy już 208 dzień, czyli w sumie jesteśmy na dobrej drodze, aby zrobić lepszy wynik niż osobnik, który mi pisał, że zrobił to w 390 parę dni. Czy tam powiem, mówię 400, zaokrąglmy to, prawda?
Jest naprawdę znaczy to naprawdę dobrze wygląda. Bo jak byliśmy z progresem? Byliśmy już nawet blisko pierwszej stacji benzynowej. Więc nie jest tak, aż tak źle. To było już ileś? 80% trasy. Ok, tutaj przelecieć. I tutaj przelecieć. Udało nam się znowu to zrobić podwójnie. Teraz ulepszyłem sobie paliwo i transmission. Więc powinienem mieć możliwość przejechania dalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. O, ale żem przydzwonił idealnie na buście. No i znowu nie zrobiłem tego, co chciałem, czyli nie wjechałem tam na górę. Tutaj trzeba przejechać przez to wszystko. Boost. Dawaj, teraz tu w górę. O, no i właśnie już widzę, co miałbym na górze. Na górze miałbym pieniądze do zdobycia, a tak niestety biedne przejeżdżanie przez skrzynki i tyle. Bo tutaj pyk. A. Idealnie do dziury wpadłem i tam się skończyło paliwo, niestety. Nie przewidziałem tego. Nie przewidziałem tego, więc teraz zrobimy paliwo. I wydaje mi się, że z tym paliwem będzie wystarczająco, żeby to zrobić. Zrobić ten pierwszy etap. Pyk. Dawaj. Tutaj go atakujesz, atakujesz go. Tutaj bunny hopem wykorzystujemy. Wykorzystuję tą technikę bunny hopa trochę, chociaż tak widać tutaj popróbowałem i skończyło się tym, że zablokowałem się chyba 3 razy. Dawaj. Teraz tutaj trzeba pamiętać o tym, żeby zrobić skok i lepiej wylądować na tym pyk. Tutaj lepiej wlecieć. I teraz gdzie trzeba było wskoczyć, żeby polecieć dalej jeszcze? Pamięć mnie zawodzi. Tu nie. Tutaj, dokładnie tutaj chciałem wlecieć. Teraz tutaj uniknąć tej dziury, uniknąć dziury, uniknąć dziury, nice. Wszystkie dziury uniknięte. Czyli przechodzi na to, że zdobywam pieniądze. Teraz tutaj boost. Skoro udało mi się to przelecieć, to może będzie stacja benzynowa. Nowa. Tak jest, będzie. Mamy to. Pierwsza stacja jest zrobiona. Jeszcze druga przed nami. Jeszcze druga przed nami. Go. Szybko do garażu i robimy upgrade. Upgrade. Wagi. Te wagi są jednymi z droższych upgrade'ów. One naprawdę pomagają. Więc waga niech tutaj pójdzie. O mój Boże, myślałem, że gdzieś będę znowu spadał. Znowu to będzie level, gdzie na początku się spada, ale na szczęście nie. Więc co oni tak się uparli na to, żeby rzucać mi te beczki wszędzie na twarz? Już wystarczyło mi, że muszę w nie wjeżdżać okazyjnie. Kurczę, jak tam wybucha wszystko. Robi jakiś tam syf za moimi plecami, ja nawet nie wiem, o co chodzi. No, oczywiście znowu źle wycelowałem, bo czemu by nie. Potem będzie trzeba bardziej pod górę podciągnąć, ale nie wiem dokładnie gdzie, więc nie wiem, czy się opłaca. Okej, przeleciałem tutaj przez tą szparę. Teraz tutaj, ojajaj, jakbym tam poleciał, byłoby pewnie lepiej, ale już trudno.
Więc tutaj wjeżdżamy na spokojnie pod górkę, chociaż nie na spokojnie, bo mi się paliwo kończy. Daj boost, ile się tam tylko dało. I tutaj niszczymy, ile się jeszcze da, żeby oczywiście mieć Zombies Hit. Teraz możemy sobie zrobić większą ilość, znaczy lepsze efficiency. Zrobić sobie lepsze paliwo. I nic więcej, o Boże. Już zaczyna mi organizm ratować mi gardło. O! To był przypadek, że to odkryłem. Okej, ale w takim razie po co coś takiego jest? Chcę to zobaczyć jeszcze raz, ale czemu coś takiego jest? Jeżeli potem nawet nie da się pod to podjechać. Bo to trzeba tak od razu na pełnej podjechać. Jaki jest tego cel? Tam musi być wjechanie na pełnej. Nie ma innej opcji. Jeszcze raz to spróbujemy. Boostuję po prostu do końca już. Jeżeli nie wjadę nigdzie, tylko będą same, same beczki, to odpuszczam. Albo tam jest jakiś ultra skip, albo po prostu na razie tego nie da zrobić tyle. W sensie, albo jest tam ultra skip, albo się po prostu tego nie da zrobić. Rozumiem, że może być ultra skip, ale nie. Pewnie trzeba mieć jakiś maksymalny boost coś w tym stylu i wtedy można tam to przeskoczyć od razu do końca. Ale pewnie w takim momencie, kiedy można i tak do końca dojechać, więc pewnie nieopłacalne. Albo po prostu mówię, jest tam po prostu nic. Można lecieć w górę i w górę i w górę i może tak specjalnie właśnie jest zrobione, żeby ludzie myśleli, że tam mogą coś zrobić, a tak naprawdę jest to w nieskończoność. Po prostu twórcy nie pomyśleli, że ktoś tam będzie próbował wjeżdżać i nie zamknęli tego w ten sposób. No nie wiem, jest wiele teorii spiskowych, tak? A Jezus, ale nie trafiłem tego golda jeszcze. Znaczy zapomniałem o tym totalnie, że on tam jest, ale szkoda. Bo byłem naprawdę na dobrej drodze, żeby to przez przypadek w sumie złapać. Out of boost. Fuel zaczyna się kończyć. Jeszcze się skończył. Aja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 j. Ale zrobiłem przynajmniej jakiś progres, więc pomimo tych paru prób, które były żałosne, chociaż teraz coś się zmieniło. Upgrade engine'a. Front flip. To daje nam nic. Muszę pamiętać, kiedy jest ten skok. To trzeba lekko do góry pociągnąć. Bo tam wydaje mi się, że mogę zaoszczędzić troszeczkę. Po co mi ten awesome? Jak ja nic nie robię w tym momencie. Po prostu przejeżdżam przez coś, co nagle samo A nie, nie ma tutaj niczego. To ja próbuję wjechać tam, gdzieś się nie da. Czy ja muszę wjechać tutaj w dół.
Ach, karamba, karamba. Ach, karalio. Tutaj się da, no właśnie. To sobie przypomniałem, że dobrze wybustowała. Ajajaj, myślałem, że trzeba za tą czerwoną skrzynką już polecieć. I tak się zdobywa ten pieniądz. Więc ja po prostu źle jechałem za każdym razem, a nie, że źle wybustowałem ten jeden skok w hajs. Też pewnie od dołu też jakoś można to przejechać, tylko trzeba, nie wiem, lepszy kąt zrobić, coś w tym stylu. O, tam były pieniądze. Tylko nawet nie wiem, jakbym miał się tam pojawić. Ciekawe. O, tu już są kolejne pieniądze. No i tutaj jeszcze jedziemy, niszczymy ile się da. Jeszcze się zniszczyłem ogólnie. Zróbmy wagę, tak jak powiedziałem, waga na początku dla mnie wydaje się być tą najważniejszą statystyką, którą opłaca się budować. Przez to, że ułatwia nam strasznie przejazdy po wszystkim. Ta, awesome, bardzo awesome, że spadła mi beczka na twarz. Insane wręcz. Incredible. Dawaj, pyk, tutaj ciach, gościa, przestańcie mnie łapać wszyscy, ja tutaj tylko sobie przejeżdżam, tutaj trzeba w dół polecieć, znowu mi nie wyszło. Znowu w życiu mi nie wyszło. Dawaj. Teraz tutaj, o Jezus Maria, to nie ten skok jeszcze. To teraz dopiero ten skok jest. Dokładnie. Tu. Tu. Dobra. Powiedzmy, że się udało. Mniej więcej. Mniej więcej się coś udało zrobić, ale czy to będzie wystarczające, żeby dojechać do następnego etapu? Nie wydaje mi się, że to jest wciąż ta kwestia paliwa. Że mogę sobie mieć teraz lepszą wagę, ale wciąż za mało. Cyk. A jedziesz tędy, jedziesz przez to wszystko, jedziesz przez ten cały syf. Baby, o, engine broken, to nice. To zrobiłem sobie zdecydowanie lepszy progres, co? No co, no okej, no nie chcemy mnie zniszczyć, przynajmniej wtedy będę wiedział, że muszę zrobić upgrade obrony. A to jest dla mnie możliwe. No i zobaczcie, no ten dodatek na tyle nie powoduje jakoś takiego gorszego efektu na tej straży, ale no nie bądźmy jakimiś super optymistami, no nie powoduje to też jakiegoś super wyglądu, przynajmniej dla mnie. Ten środek może mieć naprawdę wielkie znaczenie na to, jak to będzie wszystko wyglądało. O, przynajmniej ładnie spadłem, nie zablokowałem się. Jakiś plus. W końcu jakiś plus. I teraz tak, tutaj trzeba normalnie przeskoczyć. Nice. Teraz tutaj trzeba na buście. Czemu mnie tak zablokowało? Tu trzeba na buście.
I tu już nie trzeba boostów. To już normalnie sobie przejedziemy. Ale przejeżdżasz? Co ja w ogóle zaupgrade'owałem w ostatnim tym oprócz wagi? A, obrony, okej. Zapomniałem, że mi też się zniszczył silnik. Więc może teraz gdzieś dalej dojedziemy. Teraz uwaga, spadek w dół. Cyk. Odpad przód. No ta ilość beczek to jest jednak insane, więc może to być... Znaczy mogło to być z tym spowodowane. Okej, boostujemy na maksa. Ile tylko się dało. Booster lost. A teraz out of fuel. Dawaj, jeszcze tego gościa walnijmy. Aj, Jezus Maria, miałbym jednego więcej zombiaka. Co by nam tylko się opłaciło. Lepsze koła są nam potrzebne teraz zdecydowanie. Nie wiem czemu, ale zdecydowanie są nam potrzebne. O. Dodatkowe dwa zombiaki przez przypadek zdobyte. Czemu by nie? Było to wszystko wyliczone. Zdecydowanie trzeba polecieć pod ilość paliwa, jeżeli to nie wystarczy. Bo koła mogą nie mieć aż takiego wielkiego wpływu, ale mogą mieć wystarczający wpływ, prawda? Jednak mamy łatwiejsze podjazdy pod niektóre rzeczy, więc może też wymaga to mniej energii wtedy. Znaczy mniej paliwa. To nie mogę się zatrzymywać, dobrze jest, dobrze, bo wtedy tutaj miałem jakieś dziwne uderzenia. Z tymi tekstami. O, wow, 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 wow. Tutaj peszek, powiedziałbym. A, no też wiem, jak trzeba wjechać, żeby mieć golda. Trzeba tam przejechać i tam pewnie jest tunel, który prowadzi nas aż do tego hajsu na końcu, który będziemy mieli zaraz tutaj spadek. I pyk. No by pasowało idealnie. Pasowałoby idealnie, żeby to tam było. Ciach. A z tego rozwal. Przejedź górą. Wyboostuj. Wyboostuj do góry. Wyboostuj ile się da. Booster stracony. I out of fuel. Ale tak czy siak tutaj trzeba było mieć prędkość, żeby w ogóle pod to podjechać, no bo w ten sposób nie podjadę. Too slow. O, dzięki. Nie gadaj. Że tam byłem too slow. Myślałem, że too fast. Pyk. Teraz daj tutaj front flip. Nice. Mamy więcej paliwa i lepszy booster. Chciałem powiedzieć booster. Więc powinno być spoko, żeby przejechać przez ten etap, który mieliśmy. To zastanawiam się, czy ja chcę próbować jechać w górą, czy nie chcę zdobyć tych pieniędzy może dołem.
Miałby to sens. Tylko nie wiem, czy tamten tunel jest łatwiejszy, czy trudniejszy. A nie mogę tego tak, o, teraz zgadnąć. Musimy chociaż raz tam spróbować przejechać, a znowu mam dziwne przeczucie, że ja mam szansę wygrania po tych upgrade'ach. Puścisz mnie, typie? Dzięki. Really appreciate it. Dobra, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Tutaj przyboostuj troszeczkę. Wiemy, że potem tak czy ten booster odleci, więc trzeba to wykorzystać. W sumie zaraz ten booster odleci, więc tutaj boostujmy. Boost, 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 boost. Auto boost, no i super. W sumie mnie to cieszy, bo tutaj bym stracił właśnie na tym miejscu najprawdopodobniej booster. O, nie odpadł mi tym razem, nice. Ten jeden raz, kiedy to wykorzystałem, to teraz mi nagle nie odpadł. O Boże, jak tutaj ciasno. No to za ciasny teren. Ale dojadę. Tak jest. Idealnie wykalkulowane. I znowu standardowo, okolice 20 minut mamy zrobiony ten drugi stage, więc ostatni stage naszej, jak to się nazywa? Naszej straży pożarnej, a potem zostaje nam już tylko i wyłącznie jedno auto przynajmniej. Więc to było tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Koniecznie zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i wsparcie. I widzimy się jutro przy finałowym aucie. I zobaczymy, może zmuszę się, żeby zrobić taki długi odcinek jak pierwszy. Kto wie, to było tyle, ja jestem, żegnam, siemanko, peace.
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.